I gdzieś tam
Pan już może to powiedzieć na 100%, że do Legii przyjdzie Kosta Runjaić?
brak, no,
Pan to wie?
nikt tego nie wie, ale
Ale wszyscy mówią.
zaraz się okaże, że tak naprawdę wszyscy mieli rację, tak? Także jakby to na tym chyba polega, żeby
Potraktujemy to jako potwierdzenie. Jeszcze
pozostawiamy, no to ja nie mogę potwierdzić, bo nie dostałem takiej informacji, ale mogę dać dwie ręce tutaj do ucięcia, że tak będzie, tak, więc chyba <laughs> większego potwierdzenia nie trzeba, ale chodzi o fakt, że ja osobiście nie chciałbym się tego domyślać.
Chociaż czasami nawet na
Ja osobiście chciałbym po prostu usłyszeć od władz klubu, od dyrektora, czy od prezesa, że decyzja jest już podjęta.